Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pomódlmy się wzajemnie za siebie, tak abyśmy się kiedyś mogli spotkać w niebie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. Pan z wami. Niech was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Kiedy byłem na Ukrainie, zastanawiało mnie to, że ludzie, którzy nie uczestniczyli do, na katechizację, którzy nie chodzą do kościoła, którzy wychowali się w świecie ateistycznym, w szkołach ateistycznych, doskonale wiedzą, jak na przykład ma zachowywać się ksiądz, batiuszka oni mówią, i mówią, o ten jest dobry, ten jest zły, tak po swojemu oceniają. I chociaż nikt ich tego nie uczył, znają kryteria. Tak samo i też potrafią powiedzieć, że o, ten jest chciwy, ten jest sprośny, ten jest przeklętnik, ten jest złośnik, ten jest zazdrośnik. Ludzie, chociaż często nie uczą się, jednak mają w swoim sercu, każdy ma sumienie. I to sumienie, nawet kiedyśmy się nie, nie uczyli o grzechach, ono nam podpowiada, że co jest dobre, a co jest złe. Potrafimy rozróżnić dobro od zła. Nie zawsze jednak w sobie. Dostrzegamy zło w innych, ale nie w samych sobie często. I największą, największym dramatem dzisiejszego czasu jest to, że jakby straciliśmy pojęcie, co to jest grzech. Dzisiaj chcę wam powiedzieć o rozróżnieniu grzechu ciężkiego od lekkiego, bo tak jak wczoraj powiedziałem, musimy ocenić, czy możemy przystąpić do Komunii Świętej, czy też nie możemy trwać w jedności z Panem Jezusem przez Komunię Świętą. Aby zaistniał grzech ciężki, musi być jakby spełnione trzy warunki, jeśli tak można powiedzieć. Musi to być przekroczenie przykazania Bożego lub Kościelnego w rzeczy ważnej. Potem musi być to świadome i dobrowolne. Najpierw o przykazaniach Bożych. Mamy dziesięć przykazań Bożych, a Jezus, kiedy mówił, które z nich jest największe, powiedział o tym, że największym przykazaniem jest przykazanie miłości Boga i bliźniego. Będziesz miłował Pana Boga swego z całego serca swego, z całej duszy swojej, ze wszystkich sił swoich, a bliźniego swego jak siebie samego. Czyli miłość jest największym przykazaniem. Kto miłuje, kto kocha, ten nie obraża ani Pana Boga, ani nie czyni złego innym ludziom. Dlatego, że kocha. Dlatego już inne przykazania nie istnieją. Ale są one jednak jasno postawione na górze Synaj. To jest pierwsze, nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. Drugie, nie będziesz brał imienia Pana Boga swego nadaremne. Trzecie, pamiętaj, abyś dzień święty święcił. Czwarte, czcij ojca swego i matkę swoją. Piąte, nie zabijaj. Szóste, nie cudzołóż. Siódme, nie kradnij. Ósme, nie mów fałszywego świadectwa przeciw bliźniemu swemu. Dziewiąte, nie pożądaj żony bliźniego swego. Dziesiąte, ani żadnej rzeczy, która jego jest. Będziesz miłował Pana Boga swego. Właśnie wypełniając te, te przykazania. Natomiast y, jeszcze są przykazania kościelne. I to jest tak. W niedzielę i święta, y, w mszy świętej y, nabożnie uczestniczyć i powstrzymać się od prac niekoniecznych. Dalej, y, przynajmniej raz w roku przystąpić do sakramentu pokuty i pojednania. Przynajmniej, to jest drugie. Trzecie, przynajmniej raz w roku przystąpić w, do Komunii Świętej w okresie paschalnym. Czwarte, zachować nakazane posty i wstrzemięźliwość od pokarmów mięsnych. To chodzi o ten post piątkowy. W okresie pokuty też nie urządzać zabaw ani dyskotek. I piąte przykazanie, troszczyć się o potrzeby wspólnoty Kościoła. To jest pięć przykazań. I jeżeli poważnie je naruszymy, to jest to grzech ciężki. Jeszcze są, jest, są dwa warunki. Żeby był grzech ciężki, musi to być świadome, czyli ja wiem, że słowem, czynem lub myślą naruszam jakieś przykazanie. Jestem tego dokładnie świadomy, wiem, co robię. Kolejną rzeczą jest świadomość i dobrowolność. Czyli jeżeli ja czynię coś pod wpływem kogoś, ktoś mnie zmusza, no na przykład rodzice zmuszają dziecko, żeby poszło ukraść warzywa u sąsiada w ogrodzie. Dziecko pod wpływem strachu boi się i idzie kraść. Wtedy winę za ten grzech ponosi rodzic, dziecko ma grzech lekki albo nie ma go w ogóle.
Tak samo jest też, kiedy my nie mamy świadom, pełnej świadomości lub kiedy nie mamy, nie, nie czynimy coś niedobrowolnie. Wtedy też jakby moralnie jest to grzech lżejszy. Natomiast ciężko jest mówić, gdzie się zaczyna, a kończy grzech ciężki. Wczoraj, gdzie się zaczyna grzech ciężki, a kończy lekki. Wczoraj wam mówiłem o tym, że taki przykład, że jeżeli ktoś uderzy wałkiem i nie ma guza, no to jest grzech lekki, a jak jest guz, no to już jest grzech ciężki. To nie, to nie dokładnie tak. Na przykład jeżeli dziecko pokaże język rodzicom, to obraziło go i też ciężko mówić tutaj, gdzie się zaczyna, co trzeba zrobić, żeby popełnić grzech ciężki. To jest taka czasami płynna granica. Na przykład to, co dla was jest grzechem lekkim, dla mnie może być grzechem ciężkim, dlatego że komu wiele dano, od tego się też wiele wymagać będzie. Osobom duchownym wiele dano i wiele też będzie się od nich wymagać. Tak samo i też i ty, kiedy myślisz sobie o swoim grzechu, to pomyśl sobie, ile Pan Bóg ci dał, ile łask doświadczyłeś i czy to, co robisz, czynisz z miłością, czy czynisz to wbrew miłości Boga. Jeden biskup na Ukrainie mówił tak: tam, gdzie jest miasto dziesięciotysięczne, powinno być szkoła, teatr, stadion i kościół. Jeżeli nie ma kościoła, to trzeba wybudować jeszcze jedno, jedno więzienie. Rzeczywiście, tam, gdzie my nie rozróżniamy grzechu, kiedy wiara nam jest niepotrzebna, co się dzieje, gdyby nie było tych dziesięciu przykazań i przykazań kościelnych? Czasami mówimy tak, no jak to bardzo dużo nam Pan Bóg zabrania, ale On nie zabrania tobie. On zabrania też drugiemu człowiekowi, żeby tobie nie zrobił krzywdy, żeby cię nie okradł, żeby cię nie okłamał, żeby ci żona nie zdradziła, mąż żeby cię nie zostawił. Te przykazania są dla twojego dobra też. Przestrzeganie ich jest nie tylko twoim obowiązkiem, ale też obowiązkiem innych ludzi. I niektórzy mówią, a po co mi wiara, po co mi spowiedzi, po co mi, po co mi Kościół w ogóle. Widzicie, w świecie, który porzucił, w społecznościach, które porzuciły Boga, nie skończyły się problemy z grzechem. Tam, gdzie nie ma dziesięciu przykazań, gdzie nie ma przykazania miłości, tam pojawia się, pojawiają się kodeksy karny, drogowy, cywilny, jeszcze konstytucja, jeszcze inne prawodawstwa. I tych, gdyby tak złożyć te księgi, w których są wypisane prawa, których powinniśmy przestrzegać, to jest ich o wiele więcej niż dziesięć przykazań i pięć przykazań kościelnych. I do tego trzeba jeszcze wyznaczyć sędziów, którzy będą sądzić, policjantów, którzy będą pilnować. I mimo tego, że nawet w niektórych państwach jest ta, dużo policji, dużo sądów, to ludzie i tak chodzą do psychologa, bo nie mogą sobie poradzić z poczuciem winy, z poczuciem grzechu, poczuciem krzywdy. Bo to nie znaczy, że jeżeli wymażemy przykazania, to skończą się problemy ludzkie z, z, z grzechem. Grzech jest. Może go się inaczej nazywa, ale on zawsze jest. I my nie bójmy się nazywać, że to, co zrobiłeś, jest grzechem. I też mówić o tym dzieciom, że to, co zrobiłeś, jest grzechem. Nie tylko, że to jest B, niedobre, ale jest to wykroczenie przeciwko Bogu, który dał ci przykazania. Lepiej, żebyśmy w ogóle nie grzeszyli. Ale jesteśmy ludźmi i mamy skłonność do grzechu. Ale Pan Bóg nam dał też możliwość oczyszczenia się, przebaczenia nam i uwolnienia nas od tych skutków nawet grzechów. Dlatego nie bójmy się korzystać z wielkiej łaski z sakramentu pokuty i pojednania. Pan z wami. Niech was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.